Uwaga panowie, tak jak zwykle po każdym turnieju. Krótkie taki wywiadzik, tak na gorąco.
No, zajebisty mam puchar. Czy nie, może się poprawię. Chciałbym mieć taki puchar. No mało zabrakło. No i co poradzę?
Które miejsce zająłeś, co się działo?
No drugie miejsce, miałem dwie walki, w sumie trzy.
Krótko.
W ćwierćfinale mi nie wyszedł Chorwat.
Tak. Tak.
W półfinale spotkałem Turka, którego obiłem 3-0 do jednej bramki. W finale spotkałem Rosjanina. No i przegrałem nie jednogłośnie na punkty. Myślę, że walka była ładna. No nic, no trochę żałuję.
Iloma punktami przegrałeś?
Jednym małym punktem przegrałem, no. No różnie.
Pokaż medal.
Medal.
Wicemistrz świata, gratulujemy Rafałowi. Wiemy, że każda porażka jest nawozem sukcesu i znamy Rafała, wiemy, co teraz będzie się działo na treningach, będzie ogień. Gratulujemy i przechodzimy do mistrza świata. Parę słów, Kacperek na gorąco. Do naszej wideoteki, będziemy to oglądać w zimę razem z Łagowem na zmianę.
Witam wszystkich serdecznie. Stoczyłem dwie walki. W walce półfinałowej miałem zawodnika, już nie pamiętam skądś, chyba z Kirgistanu czy jakoś tam. Takie tam skośniaki. W walce finałowej spotkałem się z Chorwatem, wyższym ode mnie, z tym Muay Thai.
Wyżej.
Ciężki przeciwnik.
Antonio Siric, bardzo dobry zawodnik, trzeba powiedzieć, zawodowiec już w tym momencie, bo toczy zawodowe walki, aktualny mistrz Europy w Muay Thai.
Tak, dokładnie.
Tak, powiedz przede wszystkim, co... Może inaczej. Czy ten przeciwnik był dla ciebie największą bolączką, czy jednak coś było innego większym przeciwieństwem dla ciebie?
Wystąpiłem.
Musisz to powiedzieć, to powiedz wszystkim, że od paru miesięcy co się dzieje.
Największą walką to była walka z samym sobą, z bólem pleców, który utrzymuje się jakoś od maja. Rehabilitacje, leki przeciwbólowe i odpoczynek nic nie pomagają. Ale wystartowałem na tych zawodach i udało mi się zdobyć największy sukces w mojej dotychczasowej karierze, czyli tytuł mistrza świata w K1 do 81 kg.
Czyli...
Teraz czeka mnie walka zawodowa 8 listopada w Ostrowie Wielkopolskim. Zawodnika jeszcze nie znam, prawdopodobnie on zawodowego mistrza Polski. Zobaczymy. I w międzyczasie, jak trener pozwoli, to pojadę na Mistrzostwa Polski Seniorów.
Dobra, bo już zaczynasz gadać się na temat, kurwa.
Takie tam i będę chciał wszystko zdobyć, jeszcze pojechać na Mistrzostwa Europy do Bilbao seniorów.
Ale Chińczyk, czy ty kończysz karierę w przyszłym roku, że już musisz do wszystkiego napierdalać?
Dziękuję.
Spokojnie, rozbij sobie to sukces na 10 lat. Jeszcze razem.
Za rok będę mistrzem Europy.
O to chodzi.
Cycu wygrał, ale jakiś skośniak, sędzia
Ciapak.
dał na Ruska 10 punktów, bo został przekupiony wódką, no co innego. Nie da się to inaczej.
Tak jest. Ja z tego miejsca gratuluję wam tego sukcesu. Cieszę się, że przyjechałem tyle kilometrów i zobaczyłem was w najlepszej życiowej formie. Jestem zadowolony, dumny z was. Myślę, że to dopiero początek tej kariery. Tak jak mówiłem wam wcześniej, nie można najadać się sukcesami, trzeba patrzeć w przyszłość. Ta karta historii została już przerzucona na następne i bardzo się cieszę, że w przyszłym roku Rafał będzie reprezentował nasz klub i kraj na Mistrzostwach Europy i myślę, że tam, tak jak tu u Rafała zwykle bywa, tak się zmobilizuje, że już będzie najlepszy tym razem. I oby dojechać do domu cali i zdrowi, bo to jest najważniejsze do naszych rodzin, do ludzi, którzy nas kochają i na nas polegają.
Dziękujemy również Peterowi, który przyjechał.
Peter,
Który mimo ciężkiej podróży przyjechał do nas.
Wydaje mi się, że cały czas jedziemy, także jesteśmy chyba już z powrotem gdzieś.
dziękujemy Piotrkowi za pomoc, którą nam niesie, za to, że jest z nami w takich chwilach. To jest również dla niego wielkie poświęcenie.
Jeżeli mogę coś tylko powiedzieć, coś dokończyć. Uważam werdykt naszej paletki
Paletka to Rafał.
Nowa ksywa, no.
za niesłuszny, bo można by było to oglądnąć jeszcze raz i po prostu Sawiet był na kolana.
Najlepsze jest to, że teraz tu ja, bo ja to nagrywam. To ja pierdolę Devolaj. Będziemy to oglądać zimę razem z Łagowem. Będziemy sobie, tak jak w lato, robić takie wieczory. I myślę, że wszystko będzie dobrze. Będziemy się później cieszyć, razem bawić i tak dalej. Oby w zdrowiu.
A czy zjemy kebaba?
Ja makaronu, ani razu makaronu nie jadłem tutaj jeszcze.
Podwójne mięso.
A na kolację?
O, tam kolację, to tu trzeba iść coś zjeść.
Mistrzowie.
A tutaj rozwalam.